A wspominając o streamie Microsoftu, bo widzę, że kolejna rzecz na twojej liście to jest Doom The Dark Ages, czyli, czyli prequel do Dooma.
Więc... Mhm.
I powiedz mi, czy też masz takie wrażenie, że z jednej strony nie no spoko, a z drugiej dlaczego nie zrobili zamiast tego Hexena albo Heretika? Albo już tego Quake'a chociażby, nad którym na pewno pracują.
Zależy, kogo pytasz.
<laughs> Okej.
Czy pytasz mnie jako osobę z branży pracującą, czy mnie jako gracza?
W sensie, ja, ja, w, co, w, co, w co bardziej masz ochotę zagrać? W sensie, czy ten Doom, ta, ta zapowiedź cię, rozumiem, usatysfakcjonowała cię, tak?
No dla mnie w ogóle... Mnie to zdziwiło, że nie zrobili tego wcześniej. Że nie zrobili tego w momencie, kiedy był ten Doom Eternal, to nie zrobili wtedy tego Dooma Dark Ages.
A, okej. Mhm.
Bo to, co było mocne z Doomem i to, co widziałem nawet w tych wszystkich żartach i tak dalej, że Doom ma taką estetykę trochę metalowych albumów lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i oni z tym Dark Ages w ogóle poszli jeszcze bardziej w tą stronę, nie? Że pewnie te plansze, po których tam będziesz, te cutscenki, latające laserowe smoki, to prawie, że jak prawie to dotyka tej parodii tego Far Cry'a, tam Blood Dragon, o, sprzed wielu lat już teraz, że to jest taki to jest tak
Tylko że to będzie nawet taka niezamierzona parodia, będzie tak poważna, że aż śmieszna.
tak, to jest poważna właśnie gra, która będzie miała pewnie screeny, z których można robić takie okładki metalowe i te, te tarcza i te roz, roz, rozwalanie czaszki na naboje i to wszystko, to w pewnym sensie to jest trochę parodia i pastisz, bo <laughs> ja wiem, że gra traktuje siebie poważnie, ale jak patrzysz na to z boku, no to jest to takie, to już takie przesadzone dark fantasy, takie właśnie już prawie, że śmieszne.
Tak, tak.
Te czaszki wszędzie, jakieś tam czarownice, te, te wszystkie tropy znane nam, ale jest to fajne, jest to przyjemne. Jak gra, gra się w Dooma przyjemnie, jeśli wsadzimy Doomslayera w tą ciepłą, cozy pelerynkę i, i, i damy mu te wszystkie, nie wiem, pewnie jakiś topór zdobędzie w międzyczasie czy coś.
<laughs> Tak. Fajnym tekstem się zaczynał ten zwiastun. Z tego co pamiętam, to było coś w rodzaju nim stał się bohaterem i był legendą. Um, był, nie, nie. Nim stał się bohaterem i legendą, był bronią masowego rażenia bogów i królów, czy coś takiego.
Tak, tak, no ja tam nie pamiętam, to już też jest, wiesz, w Eternalu też bardzo rozbudowali lore tej gry, nie? I ten cały świat i fabułę.
Szczerze mówiąc, to jest to, co mnie odrzuciło od niej najbardziej, bo nigdy nie skończyłem Eternala.
Mhm.
Zmęczył mnie okrutnie.
No, to ciekawe. Tam wiem, że wiele osób miało zarzut do tych przeciwników, których można było zabijać tylko na jeden sposób i trzeba było też zmieniać amunicję, żeby w ogóle...
No to, to, to też. Powiedzmy, że gameplayowo też mi tam dużo rzeczy nie leżało. Coś takiego mi tam nie klikało, że w poprzednią część grało mi się mega przyjemnie, nawet na podcaście ją chwaliłem pod wieloma względami, a przez Eternala chyba już trzy razy do niego wracałem i ciągle się odbijałem, więc może kiedyś skończę.
Mhm. No to tutaj w ogóle nawet już nie w Eternalu, ale w tych D L C-kach do Eternala to właśnie bardzo mocno poszli w stronę fabularną tego świata i loru i tam zbudowali już taki, można powiedzieć, pierwszy raz doomowy, stały, duży lore, który można sobie teraz na YouTubie po prostu zobaczyć, jak ktoś jest ciekawy. A jak nie, to po prostu wchodzi i zabija potwory i tyle.
<laughs> Tak, właśnie mnie się podobało to, że w tej części z dwa tysiące szesnastego to było chyba, że, że tam nie było jakiegoś takiej wielkiej filozofii wokół tej postaci. On był tylko tym, tym, czego twoi przeciwnicy się bali. To ty byłeś bossem, to twoi przeciwnicy słyszeli muzykę, jak nadchodziłeś, tak, i zaczynałeś rąbać wszystko na lewo i prawo. I to wszystko było budowane przez animacje, przez jakieś takie drobiazgi. E, nie wiem, to jak chociażby w prologu gry ten bohater uderza właśnie w ten interkom, jak, jak tam Hayden do niego mówi.
Mhm.
T- takie drobiazgi, ale po prostu mm, tak dobrze to działało.
No to wszystko też jest takie przerysowane właśnie.
Natomiast jak tutaj... Oczywiście, ale o to chodziło. Natomiast tutaj mam wrażenie, że dodali do tego tony tekstu, jakieś właśnie rozkminy o przeszłości świata, jakiejś cywilizacji, kim ten bohater jest, skąd się wziął.
Tak, tak, tak.
Ja tak, ale, ale, ale po co, nie? <laughs> To nie po to w to gram. No nie wiem, to zależy kogo zapytasz pewnie, ale...
No i masz rację, masz rację i, i masz nawet rację to, co mówiłeś, że lepiej by to pasowało w Hexenie albo w Heretiku, ale wydaje mi się, że nie zrobili tego dlatego, że to nadal są fajne marki i one są idealne do wskrzeszenia. I do remasterów, i do zrobienia rebootu. Więc jeszcze zobaczymy i Hexena, i Heretika, no i oczywiście Quake'a, tu nie ma żadnej wątpliwości, ale że z tym Doomem nie zrobili teraz tego, dlatego że z Doomem mieli, to tak naprawdę wiesz, mieli gotowe już wiele asetów, mieli gotowe gameplay, mieli gotowe animacje, mieli gotowe e,
Mhm, mhm. No ja jestem, jestem pewien, że to będzie przynajmniej dobra gra, powiem tak.
tak, to jest dobra spin-offowa czy tam prequelowa gra, natomiast myślę, że gdzieś tam w jakiejś kuchni czy coś tworzony jest i Quake, i może nawet już Hexen czy Heretic i po prostu to będzie kolejny tytuł dobry, który będą robić i, i tyle.
Mhm, mhm. Mhm.